Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj będziemy grać kolejny odcinek w Skywarsach. No i dzisiaj będziemy sobie pykać tak na luzie. Jako że Skywarsy to jeden z moich ulubionych minigame'ów, to pogramy sobie dzisiaj w nie. Y, ogólnie to jest ta fajna mapa balony, na której była pierwszy, pierwszy odcinek. A więc we, teraz wam pokażę moją taktykę. No, no i ogólnie będzie fajnie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Właśnie Blockade. Właśnie wrzuciłem odcinek z Blockade'a. No i mam nadzieję, że tamten odcinek się wam spodoba. No i tyle. Czekajcie, teraz wypiszemy S W W T i zobaczymy, jak nam pójdzie. Kurde, już sojusze, już sojusze, kurde. Sojusz, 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 sojusz. <laughs> Tak później nie ma. Dobra. Zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj ta rozgrywka. W ogóle zagramy sobie trzy albo dwie arenki. No, no i tak na odcinek. Okej, dobra. Bierzemy pierwszą skrzynkę. One. Two, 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 two. Dobra, robimy tak. Czas gry. Dobra, wbiję, robimy wodę. O, już dostaliśmy itemeczki stałe. Fajnie, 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 fajnie. Teraz nałożymy sobie hełm. Klatę też. O, fajne itemy gościu ma. Dobrze, że go zabiłem, a nie zrzuciłem, ponieważ teraz mam fajną klatę. Czekajcie, wywalę to, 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 to. O, diaksowa klata, fajnie przyda się. Nie, nic ciekawego oprócz tej, oprócz tej klaty to on nie, nic ciekawego. Jawa. Naprawdę, naprawdę. O Boże. To, że... Kurde, dobra arena, naprawdę, naprawdę. Po prostu... To naj, najlepsza arena. O kurde, co to jest? Dobra. Ogólnie dzisiaj przyjdzie nowa klawiatura i będzie lepiej. O, glina, dobrze, glina. Za osiem sekund się rozpoczyna. Mam nadzieję, że tym razem <laughs> nie, nie zabiję i nie spadnę od razu, bo to, to było dosyć failowe. Yy, naprawdę, to było dosyć failowe. Yy, już raczej na razie nie powinno być już takiego faila. Dobra, wbijamy tutaj. Coś takiego. Tak. I bijemy tego typa.
Dobra, no i zabity. No i pięknie. Yy, fuck, dobra. Zobaczymy, jak tam sytuacja. Zaraz weźmiemy jeszcze dwie skrzynki. Czekajcie, tego typa wypadałoby zrzucić. Fuck. Jest! Poleciał, dobra. Gościu z trudnym uzbrojeniem. I a poza tym jeszcze fajny ten. Poza tym jeszcze dubla wbiłem sobie killa. Fuck, co to jest? Jakieś gówno. Może jakieś porty? Nie, nic ciekawego tutaj nie ma. A nie, nic, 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 nic. Dobra, bo może sobie <laughs> ułożmy teraz itemki. No, robimy tak, tak, tak. Okej, dobra. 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 Jak to było? A, tutaj woda miała być. Okej, dobra. I jest git. Dobra, zebrał wszystkie skrzynki. Czy ja w ogóle mam lawę? Nie, nie mam lawy, po co mi? A, dobra. Teraz idziemy sobie po tą skrzynkę. W ogóle nie ma to jak się zakupować. <laughs> Okej, dobra. Fuck! Strzela do mnie. Nie wkurzają tak tacy ludzie. To wy nawet nie wiecie. Fuck. Dobra, weźmy sobie marche marchewki. Marchewki. Weźmy sobie troszkę lodu. Okej, dobra. O, strzały. No bierz je. Naprawdę. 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 Boże. No, to, to jest chyba <laughs> najgorszy, naj, najbardziej failowy odcinek ever. Co to w ogóle było? Okej, dobra, no i to już raczej... The fuck. The fuck. A, dobra. <laughs> Chyba to było trochę failo. Tak patrzę. Ale tutaj, kurde, pięćdziesiąt cztery minut nagrania. Przecież, ale to... Ale to był taki pewien fail, który zrobiłem. To, to, to nie było ważne, wcale jest... To nic... What the fuck. Dobra. Ta, ta ręka i... No, będzie koniec odcinka. Czekajcie, założę sobie itemeczki stałe. Dobra, wezmę tak, tak. Tak. Ej, już się gościu buduje. Ej, szybko zdejmę go.
Poleciał? Nie, nie poleciał, fuck. Mm. Weźmy sobie wodę tutaj. O. Czy ten typ się do mnie buduje? Motherfucker! Jest, zabiłem. Już prawie spadł. Już się, wiecie co? Jak się klepałem z nim, to się bałem, żeby do tej dziury nie wpaść. Ale, ale, ale na szczęście ja to w ogóle patrzę. Ej, ten typ się do mnie buduje, nie? Takie, takie what the fuck. Ej, tu jest sojusz, nie, dobra. Y, nagrane, nagrane jest. No, fajnie widać. Okej. No to, no, no to już dostaną bana, później wrzucę na forum i, i, i dostaną bana, fajnie będzie. <laughs> Dobra. Okej, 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 okej. Okej. O fuck. Jest nagrane. <laughs> Co za debil. Patrz, jeszcze tego drugiego typa zdejmę. Boże, ale to non-skille. Jak można... Nie, nie, nie wiem, po prostu nie wierzę w tych typów. Gdzie ten typ jest? Co on zorał ode mnie? Boi się mnie, kurde. Oby mnie z jajka nie zrzucił tak jak wtedy. What the fuck? Trzy stało. What? Dobra, to było dziwne. On chyba zginął po prostu. Spadł i jako, że ja go ostatniego uderzyłem, no to mi zaliczyło killa. Do, nie, nie no, ale to było epic. Dobra, czekaj, gdzie ten typ jest? Tam, tamten jest. W ogóle jestem ja i ten typ jeden. Więc spoko. Nareszcie będzie jakaś wygrana arena na odcinku, kurde. Na razie to same faile łapie. Ej, ten typ ma O P ity. Nie wiem, czy mu damy ra radę w ogóle. Nie, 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 ja nie, nie, nie wiem. Co on do mnie z łuku strzela? Fuck! Nie, no co za idiota. Do mnie z łuku strzela. Dzięki za... Dzięki za strzały, typie. No kuźwa! Już muszę potę wypić. Hejo. No chodź, no chodź, no chodź. No chodź, no chodź.
Dobra, zabiję, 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 zabiję! Fuck, spierdalaj! Jest, poleciał. Zabiłem, jest! Wygrałem arenę. Dobra, no to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie dać lajka, no, suba i nie wiem co jeszcze. No. I jeśli, no i trzymajcie się, trzymajcie się, do usłyszenia i piona!